Dyrektor Kuźniańskiej Komunalki z nami dzisiaj tutaj w Kuźni Raciborskiej przy ulicy Tartacznej rozpoczyna się taka ważka inwestycja, bo PSZOK nowy w gminie powstanie.
Tak, rozpoczynamy budowę nowego PSZOK-u. Do tej pory PSZOK dla mieszkańców gminy Kuźnia Raciborska funkcjonuje, natomiast funkcjonuje w starym miejscu, to jest na terenie wodociągów. Ta nowa budowa pozwoli nam usamodzielnić się i pozwoli nam obsłużyć większą liczbę mieszkańców, być może też mieszkańców gmin okolicznych.
Okolicznych, bo gmina Nędza, z tego co wiem,
W tej chwili już jest obsługiwana przez nas i ponadto będziemy mogli też zwiększyć liczbę dni w tygodniu, tak, przez którą będziemy pracować. W tej chwili pracujemy 2 dni w tygodniu docelowo. Oczywiście musimy to jeszcze przeanalizować. Na pewno to będą przynajmniej 3-4 dni.
Czyli nie ukrywacie, że może jeszcze któryś z gmin dołączą do was tutaj? Liczycie na to?
Mam nadzieję, że tak.
Okej. Co ma w sobie ten nowy PSZOK? Bo on będzie bardzo kosztowny. Ile ta inwestycja będzie kosztować?
Cała inwestycja kosztuje 7 milionów 400, natomiast trzeba pamiętać, że jest to inwestycja od podstaw, budowa całej infrastruktury budynku biurowo-socjalnego oraz dwóch hal.
6 milionów z Polskiego Ładu, tak?
Łącznie 7 milionów 400 tysięcy złotych. Z Polskiego Ładu jest 5 milionów 700.
Okej. I co będzie miało w sobie ta inwestycja, że ona będzie taka nowoczesna?
Między innymi identyfikacja mieszkańców, którzy będą chcieli wjechać poprzez system elektroniczny. Mieszkaniec będzie musiał przyłożyć kartę, którą będzie miał wydaną przez Urząd Miasta Kuźnia Raciborska. Przy pomocy tej karty dostanie się na PSZOK, gdzie dokona rozładunku śmieci, które przywiózł, tak?
Mhm.
Kolokwialnie mówiąc.
Burmistrz też zapowiadał, że ta inwestycja być może przyczyni się do pewnych oszczędności w przetargu śmieciowym.
Założenie jest takie, że na przykładzie odpadu wielkogabarytowego typu meble, wersalki będziemy próbować, będziemy chcieli, będziemy odzyskiwać elementy drewniane, drewnopochodne, które będziemy pakować na kontenery osobne i próbować sprzedawać, czy też sprzedawać odbiorcom, tak?
Mhm. Mhm.
A to będzie pozwalało nam na minimalizowanie kosztów funkcjonowania PSZOK-u.
Od przetargu ogłoszonego przez Was do dzisiaj minęło sporo czasu. Z czego jakby wynika ten taki okres?
Przede wszystkim z potrzeby stworzenia dokumentacji i projektów, tak?
Mhm.
To jest w formule, inwestycja jest realizowana w formule zaprojektuj, wybuduj, a więc sama nazwa mówi, że w pierwszym etapie musieliśmy dokonać Zaprojektowania i uzyskania wszystkich pozwoleń po to, żebyśmy mogli fizycznie ruszyć z budową.
Kto wykona tę inwestycję? Kto się tym zajmuje?
Przetarg wygrała firma z Rybnika, jest to firma Silver Carbo.
Okej. I teraz ruszą prace wyburzeniowe, czyli tutaj
Tak, w tej chwili na pierwszym etapie ruszamy z pracami wyburzeniowymi budynku, który stoi za nami. Jest to były budynek mieszkalny, który od 3 lat już jest nieużytkowany, więc zostanie wyburzony po to, żeby ten teren przygotować pod dalsze realizację prac budowlanych.
To były mieszkania komunalne, socjalne?
Tak, natomiast budynek już jest w bardzo złym stanie technicznym. 3 lata temu zostali wysiedleni mieszkańcy. Jest praktycznie bezużyteczny w tej chwili.
Panie dyrektorze, jeszcze jedno pytanie. Kiedy tutaj ten PSZOK ma być? Kiedy tu się oficjele spotkają, żeby go otworzyć?
Mam nadzieję, Że druga połowa przyszłego roku pozwoli nam na to, żeby już przyjechać tutaj na gotowy PSZOK.
Ale dotąd ten PSZOK kuźniański, który jest w tym obecnym miejscu, będzie służył mieszkańcom.
Cały czas funkcjonuje. Dokładnie tak.
Okej, dziękuję.
Kłaniam się.